Porzucone dziecko leży na torach. Z każdą sekundą pociąg jest coraz bliżej, a nadzieja na ratunek maleje. W ostatniej chwili z otchłani rozpaczy wyłania się niespodziewany bohater. Uliczny pies. Jeden wybór decyduje o życiu lub śmierci. Czy uda mu się uratować dziecko przed zbliżającą się katastrofą? W małym, zapomnianym miasteczku tuż przy starych torach kolejowych życie toczyło się powoli, niemal w zawieszeniu. Ulice były opustoszałe, a czasami w powietrzu unosił się delikatny zapach rdzy, przypominając o latach świetności, kiedy jeszcze pociągi regularnie przemierzały te tory. Czas teraz zatrzymał się w tym miejscu. Rex, bezpański pies o nieco zniszczonym wyglądzie, włóczył się samotnie po ulicach, rzadko zwracając uwagę przechodniów, bo ci byli zbyt zajęci swoimi codziennymi sprawami. Rex nie należał do nikogo, a mimo to nie był zupełnie wolny. Jego codzienność sprowadzała się do tego, że każdego dnia wracał do tego samego miejsca, opuszczonej stacji kolejowej. Rex zawsze siedział na stacji, wpatrując się w tory, jakby na coś czekał. Jego spojrzenie zmieniało się między pustką a oczekiwaniem, budząc ciekawość i zdziwienie miejscowych. Dlaczego Rex wracał każdego dnia? Co przyciągało go do tych zardzewiałych torów? Nikt nie wiedział, ale jego zachowanie było zarówno niepokojące, jak i intrygujące. Pewnego dnia, gdy niebo pociemniało, a powietrze wskazywało na deszcz, Rex położył się w swoim zwykłym miejscu. Nagle ciszę miasta przerwał dziecięcy krzyk. Na peronie z dala od oczu przechodniów leżało niemowlę, porzucone, pozostawione na pastwę losu przez kogoś, kto uciekł w desperacji. Małe ciało dziecka leżało na zimnym betonie, a w oddali Rex wyczuł wibrację nadciągającego pociągu. Ziemia pod łapami psa zaczęła lekko drżeć, a dźwięk nadjeżdżającego pociągu był coraz głośniejszy. Rex uniósł głowę, zaniepokojony. Zbliżał się skład, którego ruch wydawał się nienaturalnie szybki, jakby coś było nie w porządku. Dziecko, pozostawione zbyt blisko torów, znajdowało się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Pociąg nadciągał z ogromną prędkością, a jego dźwięk narastał w niepokojącym tempie. Rex, który do tej pory był tylko niemym obserwatorem rzeczywistości, nagle poczuł instynktowny impuls. Zerwał się na nogi i ruszył w stronę peronu. Czuł, że musi coś zrobić, choć nie wiedział dokładnie co. Nie myślał o niebezpieczeństwie, o pociągu, o własnym życiu. Jego jedynym celem stało się dziecko, które leżało bezradne, zaledwie kilka kroków od torów. Gdy Rex pędził w stronę dziecka, jego umysł nagle zalały wspomnienia z przeszłości. Przez chwilę wszystko wokół niego zniknęło. Nie było pociągu, torów, ani ryzyka. Były tylko obrazy, które pojawiły się niespodziewanie, ostre i bolesne, jakby wydarzyły się zaledwie wczoraj. Widział siebie, jeszcze młodego i pełnego energii psa, u boku swojej ludzkiej rodziny.
W tamtym domu był szczęśliwy. Jego dni wypełnione były zabawą i ciepłem domowego ogniska. Pamiętał, jak pilnował małej dziewczynki, która ledwie zaczęła chodzić. Biegał za nią po podwórku, a ona śmiała się, kręcąc się w kółko, co dla niego było sensem życia. Ale to szczęście nie trwało długo. Rex widział teraz, jak w jednej chwili wszystko się zmieniło. Wspomnienie straszliwego wypadku, w którym zginęła cała jego rodzina, przysłoniło całą radość z jego przeszłości. Był w samochodzie z nimi, kiedy doszło do kraksy. Nie mógł nic zrobić, gdy wszystko wokół się rozsypywało. Po tym zdarzeniu błąkał się przez długie miesiące, nie rozumiejąc, dlaczego został sam. Dlaczego życie odebrało mu to, co kochał najbardziej. Od tego czasu stracił wiarę w ludzi, w ich dobroć i w to, że kiedykolwiek znajdzie swoje miejsce. Teraz, patrząc na to bezbronne dziecko, coś w nim pękło. To był ten sam rodzaj bezsilności, jak wtedy, gdy patrzył, jak jego rodzina znika na zawsze. W sercu Rexa narastało pytanie, czy może znowu zaufać? Czy ma siłę, by spróbować jeszcze raz? Czy to dziecko jest warte ryzyka, które właśnie podejmuje? W tym samym czasie, nieopodal, w kabinie maszynisty, Karl walczył z utratą kontroli nad pociągiem. Karl, starszy mężczyzna, który przez lata pracował jako maszynista, był człowiekiem pogrążonym w smutku. Kilka lat temu stracił swoją żonę i córkę, które zmarły na skutek ciężkiej choroby. Od tamtej pory jego życie stało się pustą rutyną. Codzienne przejazdy tą samą trasą były dla niego jedyną ucieczką od bólu. Pociąg stał się jego schronieniem, miejscem, gdzie nie musiał myśleć ani czuć. Tego dnia jednak coś było inaczej. Gdy zbliżał się do miasteczka, które każdego dnia mijał bez większej refleksji, nagle poczuł dziwne przeczucie. Coś w jego sercu zasugerowało mu, że wydarzy się coś złego. Przez ułamek sekundy spojrzał w stronę stacji i zobaczył psa oraz małe dziecko leżące zbyt blisko torów. Karl zamrugał, myśląc, że to tylko złudzenie, ale widok pozostał. W tej chwili Karl zrozumiał, że musi działać, jednak wiedział, że ma bardzo mało czasu. Karl i Rex, choć nieświadomi swojego istnienia nawzajem, dzielili podobną przeszłość. Obaj stracili tych, których kochali. Obaj nosili w sercach niewyobrażalny ciężar. Teraz, w tej jednej chwili, ich losy zaczęły się splatać, a ich samotność miała zostać skonfrontowana z decyzjami, które miały odmienić ich życie na zawsze. Głównym konfliktem, który pojawił się w tej historii, była walka o życie niewinnego dziecka. Rex, pies, który do tej pory był bezpańskim, błąkającym się samotnie po ulicach, teraz musiał zmierzyć się z największym wyzwaniem w swoim życiu.
Czas naglił. Pociąg zbliżał się z zawrotną prędkością, a dziecko leżało zbyt blisko torów. Nie było nikogo, kto mógłby pomóc, żadnego człowieka, który mógłby podjąć szybkie działanie. To Rex był jedyną istotą zdolną cokolwiek zrobić, mimo że to przecież tylko pies. Ale czy na pewno? Dla Rexa to nie był tylko obowiązek wynikający z instynktu. W tym momencie walczył z czymś więcej niż zagrożenie fizyczne. Walczył z własnymi demonami, z przeszłością, która trzymała go na dystans od ludzi, od ich świata. Po drugiej stronie tego konfliktu był Karl, maszynista, który walczył z utratą kontroli nad pociągiem. Brakowało mu czasu i możliwości, by zatrzymać maszynę na czas. W obliczu tej katastrofy jego wewnętrzna walka stawała się coraz bardziej intensywna. Przez lata prowadził pociągi w monotonnej rutynie, nie angażując się w nic poza swoją pracą. Ale teraz, widząc to dziecko i psa na torach, poczuł coś, czego nie czuł od dawna. Odpowiedzialność za życie kogoś innego, coś, czego bał się po stracie swojej rodziny. Karl walczył nie tylko z hamulcami pociągu, które zawiodły, ale także z własnym bólem i żalem, które narastały w nim przez lata. Wiedział, że jeśli nie zatrzyma pociągu, to może na zawsze przegrać tę wewnętrzną walkę, którą prowadził od lat. Walkę o to, by odzyskać jakąkolwiek nadzieję na życie. W momencie, gdy pociąg był już tylko kilkadziesiąt metrów od peronu, Rex zrobił coś, czego nikt by się po nim nie spodziewał. Instynktownie chwycił ubranko dziecka zębami i zaczął ciągnąć je w stronę bezpiecznego miejsca. Pociąg zbliżał się coraz bardziej, a ziemia pod łapami Rexa wibrowała coraz silniej. Pies walczył z czasem i swoimi własnymi ograniczeniami. Karl, widząc psa walczącego o życie dziecka, zaczął aktywować wszystkie dostępne hamulce awaryjne, próbując zrobić cokolwiek, by spowolnić pociąg. Serce mu waliło, oddech stawał się coraz bardziej płytki. W jednej chwili przypomniał sobie swoją córkę, jakby to ona leżała tam na torach. Przestał widzieć psa i dziecko. Zobaczył swoją przeszłość, swoje utracone życie. Zwrot akcji nastąpił, gdy pociąg był już na tyle blisko, że wydawało się, iż nie ma szans na ratunek. W ostatniej chwili, z niewiarygodnym wysiłkiem, Rex zdołał odciągnąć dziecko dosłownie o kilka centymetrów poza zasięg nadjeżdżającego składu. Pociąg przejechał obok z hukiem, niemal ocierając się o małe ciało, ale dziecko i pies przetrwali. W tym samym momencie Karl zrozumiał, że nie jest już tylko biernym obserwatorem swojego życia. To, co się wydarzyło, sprawiło, że coś w nim się zmieniło. Czuł, że jego życie nie może być już takie samo. Pociąg przeleciał z hukiem, niemal ocierając się o skraj peronu. Przez krótką chwilę wszystko wydawało się zatrzymać. Hałas pociągu ustąpił miejsca przerażającej ciszy. Rex leżał na ziemi, ciężko dysząc, a obok niego wciąż płaczące, ale bezpieczne dziecko.
Pies był wyczerpany, jego ciało drżało z wysiłku i strachu. Jego łapy były obtarte, a na boku widać było ślady zadrapań, ale mimo bólu nie odwrócił wzroku od dziecka. Sprawdził, czy maluch jest bezpieczny, a potem osłabiony, położył głowę na zimnym betonie peronu. Nie miał już siły na więcej. Pociąg w końcu zatrzymał się dalej z piskiem i szarpnięciem. Karl, wciąż drżący, wyskoczył z kabiny maszynisty. Jego serce waliło jak młot. Wszystko, co widział z daleka, teraz rozgrywało się przed jego oczami. Rex, pies, którego wcześniej ledwie zauważył, okazał się bohaterem, którego nigdy by się nie spodziewał. Widząc rannego psa i bezpieczne dziecko, Karl poczuł, jak coś w nim pęka. Ostatnie lata pełne bólu i obojętności w jednej chwili zniknęły. Był teraz świadkiem czegoś, co przywróciło mu nadzieję, na którą dawno przestał liczyć. Karl zbliżył się do Rexa, kucnął obok niego i delikatnie pogłaskał go po głowie. Pies spojrzał na niego zmęczonymi oczami, ale nie widać było w nich strachu. Było tam coś więcej, zrozumienie, może nawet wdzięczność. Karl wziął na ręce dziecko, które wciąż płakało, choć już spokojniej. Jego dłonie drżały, gdy trzymał małe, delikatne ciało. Poczuł ogromną odpowiedzialność, ale też dziwne uczucie ulgi. Ta chwila zmieniła wszystko. Karl spojrzał jeszcze raz na Rexa leżącego u jego stóp. Zrozumiał, że nie może pozwolić, by ten pies wrócił do życia na ulicy, tak jak nie mógłby zostawić dziecka samego. Karl, który stracił swoją rodzinę, teraz znalazł nową. To, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, teraz stało się rzeczywistością. Zarówno dziecko, jak i pies uratowali go w sposób, jakiego nigdy by się nie spodziewał. Z ogromnym wysiłkiem, ale z nową determinacją, Karl postanowił, że od tego dnia nie będzie już samotny. Zabierając dziecko na ręce i pomagając Rexowi wstać, poczuł, jak jego serce powoli wypełnia się ciepłem, którego brakowało mu przez tyle lat. Wiedział, że przed nimi długa droga, ale teraz miał kogoś, dla kogo mógł żyć. Kogoś, kto potrzebował go tak samo, jak on potrzebował ich. Rex, choć ranny, podniósł się i stanął u boku Karla. Oboje ruszyli w stronę wyjścia z peronu. Dziecko bezpiecznie spoczywało na rękach maszynisty. W tej chwili Karl zdał sobie sprawę, że nie jest już tylko maszynistą pociągu. Stał się opiekunem nowej, niezwykłej rodziny. Ta historia ocalenia nie była tylko aktem odwagi Rexa, ale także początkiem nowego życia dla Karla. Na koniec, kiedy oddalali się od torów, Karl poczuł, że odzyskał coś, co kiedyś stracił. Wiarę w drugie szanse, w miłość i w to, że nawet w najciemniejszych chwilach można odnaleźć światło.